Dobra. Dzisiaj mamy odbiór środków z cukrowni. Na pierwszy rzut mamy na pace Jupiter siedemset S C, czyli Metamitron. Bierzemy następne. Dobra. Mamy Goltix Titan, wjeżdża na rejon. Co to, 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 to samo jest?
Teraz Power, Power Queen wjeżdża.
Aha. No właśnie. Ale to to samo co Goltix, czy to co innego to jest?
Jaki tam nie. Chionomarek jest tam jeszcze jest, nie? Substancja meta, metamitron i chionomarek, tak?
Z Power Twainie, tak?
Tak, Power Twin.
Aha.
To wszystko razem dajesz. Tego Power Twina litr, tego litr.
A, proszę bardzo. Z Belwederem można stosować i z Power Twain. No. Kurde. Trochę tego jest. Hm. Zmieścimy, zmieścimy.
Jo.
Tylko będę musiał wrzucać tam na górę te, nie?
A ten ładunek będzie, jak będziemy go brać, trochę będzie wart, co?
Aha, dobra, to pcham do końca, bo Jupitera już nie będziemy mieli. Sam Goltix teraz idzie. No i dobra, panie i panowie, wyjeżdżamy z cukrowni. Jedziemy zrobić miejsce w magazynku, bo jak sami widzieliście, trochę tych baniek i kartonów z tymi środkami będzie. Dlatego zrobimy miejsce, rozładujemy to wszystko. Dzisiaj z rana nam troszeczkę popadało, to też za bardzo w polu nie ma co grzebać. Chwila taka przerwy jest. Robiłoby się jakieś zabiegi w rzepaku, bo ja jeszcze akurat nie robiłem. No ale temperatura nie pozwala. Jeszcze zimne te noce, chłodne. Robactwo się zatrzymało, można powiedzieć, nie widać go za bardzo. No i niestety chyba niedziela będzie pracująca. Będziemy pryskać na rzepak. Tak wychodzi. Ale to się okaże, bo te prognozy na tydzień do przodu czasami potrafią się lekko wachnąć i być może w niedzielę nie będzie ciepło, a będzie ciepło w poniedziałek albo w sobotę. Jak obserwuję te pogody, to czasami właśnie tak bywa, że o jeden dzień jest wahnięcia. No wolałbym to robić w poniedziałek albo w sobotę. No ale jak będzie trzeba w niedzielę, to będę robił w niedzielę. Nie ma wyjścia.
No i fajnie, jesteśmy już na podwórku, robimy miejsce w magazynku. I tak pokrótce powiem, co my tutaj mamy. Oczywiście, tak jak pokazałem wcześniej, środek Jupiter, czyli Metamitron, yy, czyli tak zwana doglebówka. To pójdzie na pewno na pierwszy strzał. Co my tu jeszcze mamy? Power Twin. I z tym akurat środkiem, yy, tak jak i z Goltixem, dobrze mówię, nie. Yy, z tym akurat środkiem będziemy stosować adiuwant stosowany ze środkiem Power Twin albo Belvedere Extra. Mi tam jeszcze z tamtego roku ze dwie bańki Belvederu zostało. To ten adiuwant będzie z tym na pewno musiał być zastosowany. No i ogólnie węzar. Jeszcze mamy węzarek. Trochę tego jest. Tak samo kosztuje jak nasiona. Ja myślę, że te środki kosztują. Dobrze, że nie wiem, ceny mam niepodanej. Wziąłem, płacę kurde w rozliczeniu za buraki i nie widzę, ile to kosztuje, nie Kuba? No, lepiej nie wiedzieć, bo to głowa mała.
Jakbym chciał sobie na ogródek, nie? Kup.
O. Jest jedna rzecz, którą chciałbym wam jeszcze pokazać. Jak widzicie, to jest lampa od Fergusona. No i powiem wam szczerze, że na końcu te lampki trzy, halogeny i pozycyjne to są boczne. No troszeczkę to waży razem z kierunkowskazem. A to jest na takim wysięgniku, który tutaj być może ciężki nie jest, ale to się trzyma tylko na tych dwóch śrubkach. No i na takiej blaszce, która pękła. No i trzeba pospawać. Idę wam pokazać, jak to wygląda z drugiej strony, bo z drugiej strony już raz mi ta lampa odpadła. I tutaj było spawane. Teraz trzyma. Rok czasu jeździ, nie urwało się, to chyba będzie dobrze. A być może będzie lepiej niż fabryka. Bo to tak jakoś było słabo, kurczę. To całkiem tutaj było spawane, o widzicie? Cały ten element, a ta blaszka tutaj pęka. O i kurczę. No, swoje motogodziny już przerobił. Niektórzy dziesięć lat e, jeżdżą, e, żeby zrobić tyle motogodzin, co ja zrobiłem w trzy lata czy cztery.
W tym roku będzie ich bardzo szybko też przybywać. No i dobra, jest jak jest. Nie będziemy tutaj płakać nad rozlanym mlekiem. Trzeba to pospawać i jechać dalej. No ale myślę też, że jak najbardziej każdy powinien pokazywać takie usterki, które nie powinny się dziać. Ktoś powinien przewidzieć, że to może nie wytrzymać, ale wiecie, tam są różne obliczenia różnych bardzo mądrych ludzi, którzy tak liczą, tak liczą, żeby tylko dać jak najcieńszy płaskowniczek, a żeby nie, za, nie wydać za dużo pieniędzy seryjnie, bo przecież tych ciągników trochę się produkuje. Jak zdadzą e, o połowę grubszy płaskownik, albo tutaj trochę grub, grubiej tego materiału, no to wiecie, jak ta, to się odbije na seryjnej produkcji na iluś tam milionach sztuk. No nie wiem, czy milionach, ale dobra. Tych sztuk trochę się produkuje. W przeliczeniu na sto traktorów to już by się zrobiła ogromna suma. A tak mają to zaoszczędzone. Rolnik popłacze do kamery, pospawa i jedzie dalej. O, takie mają podejście. Aktualnie przyjechał pan, który wymontuje nam tą sprężarkę klimatyzacji od trzydzieści sześć pięćdziesiąt. No i pójdzie do regeneracji. Jak będzie zregenerowana, może wreszcie będzie klimatyzacja działać tam tak jak trzeba. A trzeba to przecież wreszcie zrobić, bo gorąco jest, w żniwa traktorka się używa, jeździ się fajnie z przyczepami jakimiś, to musi to działać, bez dwóch zdań. No oprócz klimatyzacji to musimy tam jeszcze jedną rzecz zrobić, bardzo ważną, bo hamulce coś słabo łapią. Ogólnie hamuje, ale coś tam nie domaga i trzeba będzie do tego zajrzeć, koniecznie. Także dobra, spawamy to mocowanie lampy. Kurczę, wysięgnik fajny, nie? Ale to jest za duża dźwignia i tutaj, kurde, to wszystko lata. Za słabo to, za słabo. Jakby to było bardziej tutaj wspawane, nie? No, ale to wiecie, to dwa razy taki płaskownik, a to na pewno dwieście złotych za taki, za taki kawałek blaszki, nie? Po przeliczeniu po kursie euro. O, to są drogie rzeczy. A, w tamtym roku nie zdążyliśmy pomalować. Kurde. Haha, już jak nowy.
Montaż i demontaż jest w miarę szybki i bezbolesny, bo tutaj łapiemy sobie to na dwie śrubki i później dopiero na tą blaszkę. O, na pewno będzie ciężko złapać, bo delikatnie spawy ściągnęły tą blachę, ale jak już dociągnie się tymi kluczami, to będzie G. No na pewno nie tylko ja mam ten problem z tymi lampami w Fergusonie. Nie wiem, jak to jest zrobione w starszych modelach, ale wiem, że kurczę, spaw gdzieś mi tam poszedł i nie mogę śrubki, to znaczy nakrętki na śrubę złapać. No i będzie problem. Jeszcze raz trzeba będzie ściągać. A raz, kurde. Odkręcić mi się udało bezproblemowo. I nie musiałem kołami skręcać, ale kurczę, do dokręcenia już mi delikatnie przeszkadza. Dlatego, że gdzieś elektrodą smarknąłem delikatnie na ten gwint. No i co? Muszę kołami sobie skręcić, żeby mieć tam porządny dostęp. No i dobra. Czy to nam się uda? Ucieka wszystko na bok. Dobra, nie będziemy się męczyć. Narzynka i poprawiamy gwint. To tutaj nie narzynka, bo... No i dobra. Krzywo, prosto, aby ostro. Jak to wyciągnąłem, no to już wiedziałem, że tutaj żadnej narzynki nie nałożę niestety na to. Wcześniej bym nałożył. Jak to nie było przyspawane. No ale jak to spawałem, to tutaj jakiś glut poleciał. Ale dobra, sytuacja opanowana, delikatnie fleksikiem to poprawiliśmy. I montujemy drugi raz. Czyli podejście numer dwa. Tralala. O kurde, podkładka spadła. A dobra, wyciągnę coś wam jeszcze pokażę. A bo mnie kurde szlak trafia z takimi gównami. Ja konstruktorem nie jestem żadnym, ale po prostu jak widzę niektóre rzeczy, to... Zobaczcie. Czemu tutaj taką lipę zrobili? Że półotwory. Że co, że jak? Że to nie będzie pasować, czy co? No dobra, okej. Jest z drugiej strony duża podkładka. Ale to pracuje, to się rozchyla. Tu powinien być taki sam otwór, jak z tej strony powiercone są te otwory.
Po prostu żal. Żal i taka dwuja z minusem dla tych cwaniaków, inżynierów, co tam siedzą przy tych komputerach. Chyba kawę piją tylko, nic więcej jak... O jest, dobra, nie będę gadał dużo, bo, bo są mądrzejsi od nas, my to tam możemy tylko sobie ponarzekać, pospawać i jechać dalej. Szkoda nerwów. Ale ja jestem za tym, żeby takie niedoróbki pokazywać, bo ja rozumiem oszczędność na materiale, ale są takie rzeczy, gdzie naprawdę, jeśli ta lampa wystaje kawałek dalej, to to powinno być konkretne tutaj mocowanie. Wszystko by było ok. A nie robią to z papieru. I jeszcze liczą sobie nie wiadomo ile. No, dobra, a jeśli chodzi o liczenie, to coś wam pokażę. Ja będę się starał, żeby na pewno kupić taką zaślepkę w oryginale, ale zobaczcie. No bo wyłamała się jedna, dlatego jej nie ma. I teraz my kupiliśmy w Grenę coś takiego za trzy dziewięćdziesiąt chyba. O, i to się wtyka i mamy tu zabezpieczone. Oczywiście nie w całości, bo tu gdzieś może nam się trochę syfu dostawać, ale już mamy ten, to gniazdo zabezpieczone, już tam nam syf nie będzie wchodził. No ale co? No niby zaślepka. O właśnie, spadła. Tamten element już jest odkręcony, ale no pęknięta jest. No i co? Jakiś super glue trzeba zastosować. Może wytrzyma, a jak nie wytrzyma, to jakiś kawałek plastiku, drukarka trzy D. Chyba trzeba kupić, kupić drukarkę trzy D, koniecznie. Jakiś materiał kupić, plastik i samemu drukować. Dlaczego tak mówię? czterysta trzydzieści złotych netto i nie żartuję, kosztuje ta zaślepka. Będę szukał jeszcze w jakichś zamiennikach, jeśli w ogóle to jest dostępne, albo od czego innego, chociaż wątpię, od czego to można by było dopasować. No po prostu żal. Także dzisiaj taki odcinek między innymi o narzekaniu. Nie ma co narzekać, trzeba robić i iść do przodu. Ale trzeba też o tym mówić. Ja tam się nie żalę, nie chwalę, ale będę o tym mówił, bo warto o tym mówić. Jak nas niektórzy, jak nas, jak nas niektórzy robią w balona po prostu. Ja jestem za tym, żeby takie rzeczy pokazywać i o tym mówić. I niech to dotrze do niektórych konstruktorów i niech się wstydzą. Bo to oni mają się wstydzić, nie my. Niech się wstydzą. Z reguły jest tak, że to rolnik się wstydzi. O, bo sąsiad powie, ale kupiłeś lipę, u, ja to mam lepszy.
A ja tak nie patrzę. Ja tego ciągnika nie produkowałem. Na pewno już o tym mówiłem, ale będę powtarzał jeszcze raz. Produkowali mądrzejsi od nas. Niech oni się wstydzą. A my za to płacimy i mamy prawo wymagać. Mamy prawo to pokazywać. Ważne, że sprężynki chodzą. O, zobaczcie. Kurde. Ile to rolnik pieniędzy nie wyda, żeby kurde lodówkę mieć klimatyzowaną. Ja pierdzielę. A jak po tym moim spawaniu to się urwie, to też wam pokażę, żeby było wiadomo, ile motogodzin przerobiłem, jak kupiłem go nowego i jak ja pospawałem, nie? To znaczy ja nie jestem jakimś tam super spawaczem z papierami. Ale chodzi o to, ile to wytrzyma, nie? Kto tu lepiej pospawał? Czy fabryka lepiej zrobiła? No, za wiele się tu nie da zrobić, no bo wiadomo. By trzeba było całe to przerabiać, żeby to było porządnie, ale wiadomo, że to też nie jest czołg. Tylko to ma spełniać swoją rolę, podtrzymywać lampę. To nie chodzi o to, żeby nie wiadomo ile metalu nawalić i żeby to ważyło trzy tony więcej. No ale musi to spełniać swoją rolę, ale musi też być wytrzymałe. Nie może to odpadać. Aha, dobra, bo stracę. E, dobra, dokręcamy tutaj te śruby i zaraz będzie finish. No i dobra, teraz stoi sztywno, tak jakby z fabryki wyjechało, dlatego że oprócz tych dwóch śrub, które nam trzymały tylko ostatnio, to jeszcze trzyma nam ta blaszka na następnych dwóch śrubach, nie? No i dobra, teraz wystarczy przykręcić tylko osłonkę i koniec tego zabiegu i koniec narzekania. Trzeba jechać w pole, nie? Kto ma podobnego Fergusona i miał podobny problem, ręka w górę, bo na pewno mieliście. Nie ma, że boli. Oczywiście, żeby nie było, jak się wchodzi do kabiny, nie łapie się za tą lampę, tylko za tą rurkę. I to trzeba sobie zapamiętać, bo no kto się będzie łapał za lampę, to szybko się to poobrywa, to nie jest do trzymania. Bo na przykład z tamtej strony nikt nie wchodził, tylko z tej strony się wchodzi do kabiny. Z, tam, z tamtej strony bardzo sporadycznie, jak się szyby myje chyba. Także z tamtej strony nikt się za tą lampę nie łapał, a ona się pierwsza urwała. No ale dobra. Po zabiegu dokręcona osłona, podłączone światła. Teraz tylko wystarczy skontrolować, czy nam wszystko działa, czy żaden kabel się nie przepalił, jak żeśmy to spawali.
Dobra, halogeny zapalimy. Tak. Dobra. I teraz kierunkowskaz jeszcze, nie? Wydaje się, że jest wszystko ok. Kierunki działają, światła też się świecą. Finito, zrobione. Dobra, panie i panowie, ja mam dzisiaj troszeczkę papierologii. To wam więcej nic dzisiaj nie nagram. Także widzimy się jutro. A dlaczego tutaj przyszedłem i stoję przy tych workach? Dlatego, że no mam firmę, która, która odbierze mi te worki. Co prawda będę musiał, odbierze. Odbierze jako odpad, ja będę musiał do nich to podwieźć. Eee, no ale niestety musimy oddzielić worek od folii i w takiej postaci im to zawieźć. No ale muszę to zrobić, bo te worki tutaj z dwóch lat już się nazbierały. Co prawda mamy troszeczkę poddzielane yy, tą folię od worków, ale musimy jeszcze posegregować, posprawdzać, bo na pewno nie wszystkie. No i myślę, że jak jutro będzie pogoda, będziemy to robić. Będziemy też szykować opryskiwacz do niestety niedzielnego zabiegu w rzepaku. Niestety i stety, no trzeba już zrobić. Wcześniej tego okienka pogodowego nie wykorzystałem, bo uprawialiśmy pod buraki. Także zimno było do tej pory, były święta. Niestety niedziela będzie pracująca. Tak to wygląda. To się kameruje? To się kameruje. Siemanko w kolejnym dniu. Dzisiaj działamy z przeglądem siewnika do buraków. Ale co tu mamy przeglądać? Kurde, przecież tu wszystko się kręci, nie?
Ja widzę, że działa.
Prawie, prawie wszystko, bo ja już sprawdziłem jedną rzecz i będziemy mieli do wymiany jedno łożysko. Łożysko, które jest tutaj. O, proszę bardzo, zobacz. Widzisz, Kuba?
Widzę.
No, popatrzcie, tutaj mamy aż na wierzchu wszystko widać. Tutaj ono się nie chce kręcić.
O, nasionka zostały.
Dzisiaj mamy już godzinę szesnastą. Rano była sprawa papierowa, różne wyjazdy, różne dokumenty. A teraz dopiero zaglądamy do tego siewnika i dzisiaj już za bardzo nie pojedziemy, nie kupimy tego łożyska. Ale jutro rano będziemy w Stargardzie, to kupimy. I wymienimy to łożysko, bo tutaj bardzo szybko to się wymienia. Rozkręca się. Nawet dzisiaj to sobie uszykujemy, rozkręcimy. Ale najpierw bierzemy się za inne rzeczy, bo musimy poskręcać traktor. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Tak wygląda Shrek bez maski. Trochę dziwnie, nie?
Można tak jeździć.
Ale dlaczego tak jest? A no kurde, regenerowana była sprężarka do klimatyzacji. I działa. Zobaczymy jak długo. Bo już parę razy był tutaj pan od klimatyzacji, który naprawiał to. I nie tylko ten pan. Zobaczymy, jak to chodzi, nie?
I czy nam dmucha zimnym powietrzem? Kurczę, dmucha, bo zimno w ręce się robi. No i fajnie. Super. Zarąbista sprawa. Nie no kurde. Się dziadek klimatyzacji doczekał jeszcze na stare lata. Dobra, musi mieć. Traktor musi mieć klimę, bo gorące lata przychodzą. I chodź, Kuba, pokażę ci jeszcze jedną rzecz. Zanim weźmiemy się za akcję z tymi workami. A dlaczego tak maska wysoko otwarta? Bo tutaj była dobijana klimatyzacja. Uciekało przez główny zaworek.
Trzeba było dobić.
Pamiętasz, że na maksa miałem, jak uprawialiśmy pod buraki i mówię, coś ta klima nie daje tak jak, tak jak dawała, nie?
Myślę, że za gorąco.
Myślałem, że za gorąco, nie? Bo to kurde przez szyby dawało to, słonia, to, to słoneczko. No ale jest uzupełniona. No i była przyczyna, bo tak naprawdę y, przez ten zaworek y, serwisowy przy sprężarce od klimatyzacji uciekało gdzieś troszeczkę, jak pan przyjechał i psiknął tym swoim wichajstrem, tym płynem, no to było widać, że to ucieka. Ale dobra, usterka usunięta. Bierzemy się teraz za worki. Idziemy do tych worów i działamy. Tylko rękawiczki trzeba wziąć. Niektórzy już buraki posiali, niektórzy są w trakcie, a my dopiero, a my dopiero siewnik yy, szykujemy, nie? Ale to spokojnie. szesnastego kwietnia to będzie chyba ten najlepszy, wymarzony dzień do siewu buraków, bo po szesnastego kwietnia już ma być ciepło, bo piętnastego kwietnia jeszcze pokazują przymrozek, nie? E, ja chyba podczepię Maseja do Pronara, od razu będziemy na przyczepę wrzucać. Dawaj hamulce, światła, żeby już wszystko było podczepione. Jedziemy, mam nadzieję, że te worki nam się zmieszczą na tego Pronara. Będziemy to pomału układać. Dobra, podjeżdżamy i działamy z tymi workami po nawozie, bo naprawdę nie ma miejsca na podwórku, bo te worki zawadzają, przeszkadzają. A mamy taką firmę w Stargardzie, która zarządza tymi odpadami. Zajmuje się tam chyba, nie wiem, recyklingiem, czy jak to się nazywa. I można powiedzieć, że prawie od początku do tej firmy te worki zawozimy, a że teraz te wymogi B D O weszły od chyba dwa tysiące osiemnastego czy dziewiętnastego roku, chyba dziewiętnastego. To my musimy wystawić kartę przekazania odpadu i wtedy dopiero mogą te worki od nas odebrać. Ogólnie mogą te worki od nas odebrać bez tej karty. Ale my wtedy nie będziemy mieli papieru, co z tymi odpadami zrobiliśmy.
Jak myślisz, Kuba, zmieści nam to się? Jakoś się upchamy, poskaczemy po tym trochę, nie? No i dobra, segregacja. Segregacja, dlatego że firma chce osobno mieć folię, osobno mieć worek po nawozie. Nie wiem, czy dobrze, że to robię, czy to firma powinna zrobić, no nie wiem, dobra. Jak to zawsze zwykle bywa, rolnik chce, żeby mieć czysto na podwórku, to robi wszystko, żeby ktoś od niego to zabrał, nie? Bo co z tym zrobimy? Ognisko? Nie? Nie.
Robić normalnie.
Niektórzy ogniska robią. Znamy takich, znamy takich wariatów, co tam w dupie mają atmosferę, naturę i przyrodę.
Utylizacja!
Walą, kurde, ognisko i koniec tam.
Utylizacja.
Utylizacja, no. Chociaż z drugiej strony spalarnie śmieci jak działają? Nie wiem, nie znam się na tym. Tak głośno myślę tylko, nie? Z drugiej strony megatony przyjeżdżają z zachodu do nas do kraju i nagle okazuje się, że gdzieś jakieś ogromne wysypisko śmieci płonie. No i spłonie sobie i po problemie, nie? Tak to działa.
Tak nagle ty. A widziałeś ostatnio? Wczoraj. Tego mi...
I dobra, pomalutku działamy. Jak ja to zawsze mówię, oczy się boją, ręce zrobią. I jeszcze trochę i na pewno się uda, nie? Także robimy. Tak.
No.
I ładnie jeden na drugi wrzucaj. Witamy Łukasza w piątek.
Pochwalony, aleluja.
<laughs> Aleluja było. W niedzielę wielkanocną.
No dla mnie. Co decydujecie?
No, jak widać, segregacja. Bo w poniedziałek wywożę to, nie? Tylko folia musi być osobno, worki osobno.
<laughs> A browar musi być osobno.
To się kameruje.
No to jest życie, no kurwa.
<laughs> Folia, sama folia?
Wolia.
No to dobra, to wrzucamy teraz. No i dobra.
Wszystko?
Przyczepa załadowana, pełna, jak widać. Zamykamy i czeka to.
Bez Łukasza by się nie obyło.
No to na pewno, nie?
Kurwa.
Zamykamy to i czeka to do poniedziałku, a w poniedziałek trzeba to jechać wywieźć.
Do lasu.
Do lasu, nie?
<laughs> Do lasu.
Zamy. <laughs> No i dobra, z Łukaszem mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, czyli fajrant.
Tak.
Jutro będziemy działać z tym siewnikiem, kupimy sobie łożysko do tego siewnika, wymienimy. Dzisiaj sobie chyba to przygotujemy, na warsztacie rozbierzemy. I co? Takim ładnym akcentem piątkowym kończymy ten odcinek, także...
Pamiętajcie zostawiać łapki w górę.
Dokładnie.
Dzwoneczki.
Dzwoneczki.
Wszystko ma być w górę.
<laughs> Wszystko ma być w górę, także
Ja już ten, a ja już się cieszę, że nie ma trzystu, ten, trzydziestu, tak? Ile miało być? trzysta?
trzysta tysięcy.
trzysta tysięcy wyświetleń, czyli nie będę miał włosów fioletowych.
A włosy rosną, fajnie by to wyglądało.
No, <laughs> dlatego ja się już cieszę. <laughs> Ja się cieszę, bo wiem, że nie, nie, nie dobijecie. Na pewno.
Także fajnie. Pamiętajcie subskrybować kanał.
Tak.
Wszystkiego dobrego i na raziówka. Hej!
Tym pięknym akcentem, jak zakręcony ogon węża, kończymy ten odcinek. Pa, pa. <laughs>